Czasami mała rzecz robi wielką różnicę.
To zmieniło nasze życie.
Pokazujemy naukę w codziennym życiu.
To jakieś czary.
Genialne pomysły, które teraz bierzemy za pewnik. Cuda na co dzień. W poniedziałek o 22 na Polsat Viasat Explore.
Play.
Wydarzenia Klaudia Muszyńska. Witam Państwa i zapraszam na pierwsze w tym tygodniu informacje ze Zgierza. W dzisiejszym serwisie m.in. Zgierska przestrzeń zadrgała po raz ósmy. W weekend blisko 1000 tancerzy z całego kraju spotkało się na terenie Mosiru.
Widać po ilości osób, że to będzie trwało jeszcze przez długi czas.
Warsztaty profilaktyczne przeciw przemocy dla młodzieży. W gimnazjum nr 2 rozmawiano o agresji.
Uczymy młodych, starszych, firmy, instytucje, jak reagować w sytuacjach stresowych.
Zgierska lewica próbuje odzyskać wyborców. W ostatnich wyborach samorządowych osiągnęła bardzo słaby wynik. Formacja, która niegdyś miała swojego prezydenta, teraz nie ma nawet jednego miejskiego radnego. Podczas ostatniej konwencji Zgierskie Koło SLD wybierało nowego przewodniczącego. Kto nim został i jakie ma pomysły na odrodzenie lokalnej lewicy w relacji Kuby Niedzieli.
Jeden reprezentant w Radzie Powiatu, ani jednego mandatu w Radzie Miasta. Ostatnie wybory samorządowe nie były, delikatnie mówiąc, udane dla zgierskiej lewicy. Formacja, która w przeszłości współrządziła Zgierzem, dziś wydaje się być w odwrocie. Do tego kierująca miejskim kołem SLD Agnieszka Luksztejt zrezygnowała z pełnionej funkcji.
Myślę, że to nie jest ucieczka z tonącego okrętu. Myślę, że tutaj główną rolę odegrała sytuacja osobista.
Podczas sobotniej konwencji działacze sojuszu mieli zdecydować, kto przez najbliższy rok będzie kierował zgierskim kołem. Zgłoszono dwie kandydatury, Rafała Mamińskiego oraz Pawła Gancarza. Ubiegający się o stanowisko prezentowali pomysły, jak wyciągnąć zgierską lewicę z marazmu.
Zacieśnienie współpracy ze stowarzyszeniami działającymi w Zgierzu. Wiadomo, że razem więcej rzeczy można zrobić.
Przede wszystkim integrować naszych członków, żebyśmy się nie spotykali tylko po prostu na zebraniach, ale przy innych też okazjach.
Podkreślano, że Sojusz Lewicy powinien być aktywny na najniższych szczeblach samorządu. Obaj kandydaci są członkami rad osiedli i na tym forum chcą poznawać problemy mieszkańców miasta. Ostatecznie na Pawła Gancarza zagłosowało 12 delegatów, na Rafała Mamińskiego 30 i to on został nowym szefem miejskich struktur SLD. Już niedługo lewicę czekają ważniejsze wybory, prezydenckie, a potem parlamentarne. Mimo nie najlepszych nastrojów, działacze sojuszu dostrzegają światło w tunelu.
Notujemy spadek popularności i odpływ naszego elektoratu, ale dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe, jak mawiał klasyk. Tak samo z naszą organizacją.
Jak wszyscy widzą, lewica stara się pokazywać młode twarze i myślę, że to jest właśnie ten czas, kiedy również młodzież przyłączy się do szeregów lewicy.
Myślę, że w prezydenckich to może są mniejsze szanse, bo mniej czasu jest, ale w parlamentarnych wszystko jeszcze przed nami. Wystarczy zwiększyć aktywność, wyjść do ludzi i są spore szanse.
W tym momencie SLD ma jedynego posła wybranego z okręgu obejmującego Zgierz. Wariant optymistyczny zakłada podwojenie stanu posiadania, choć sukcesem byłoby już nieutracenie jedynego mandatu.
Hala Mosiru już dawno nie widziała takich tłumów. Na tegoroczny konkurs grup tanecznych przybyło prawie 1000 zawodników. Drgania przestrzeni przyciągają ludzi z całej Polski, tańczących, instruktorów i dyrektorów szkół tańca. Podczas ósmego już roztańczonego konkursu nie mogło zabraknąć naszej kamery.
Polską stolicą tańca, przynajmniej w ostatni dzień lutego, był zdecydowanie Zgierz. Do naszego miasta przyjechało ponad 900 uczestników konkursu tanecznego Drgania Przestrzeni. Hala zgierskiego Musiru już dawno nie przeżyła takiego oblężenia.
To już jest ósma edycja Drgań Przestrzeni. Cieszymy się bardzo, że ta tradycja się zakorzeniła w Zgierzu na stałe i widać po ilości osób, że to będzie trwało jeszcze przez długi czas.
Zaczęliśmy pracę już w listopadzie, wysyłając zaproszenia, bo teraz przeglądów jest bardzo dużo. Za tydzień jest w Choceniu, za 2 tygodnie w Wieluniu. Jest jak grzyby po deszczu mnożą się. I no, żeby zaprosić, uprosić kogoś, żeby przyjechał, to trzeba popracować.
Przyjazd 60 zespołów z całego kraju świadczy, że zgierskie spotkania taneczne cieszą się dobrą opinią. Rywalizowano w dwóch kategoriach – tańca współczesnego i nowoczesnego. Dlatego na specjalnie przygotowanej scenie można było zobaczyć zarówno prezentacje odwołujące się do klasycznego baletu, jak i hip-hopu. Trzyosobowe jury oceniało każdy aspekt występu.
Zawsze staramy się zwracać uwagę przede wszystkim na technikę tańca. To jest jakby podstawowe kryterium, czy dzieci występują w danej technice, czy zajmują się tą techniką i wykonują prawidłowo.
Ważne zaangażowanie zarówno tańczących uczestników, jak i zamysł choreograficzny.
Prezentacje sceniczne robiły wrażenie synchronizacją ruchu i muzyki, pomysłowością choreograficzną, wreszcie bajkowymi kostiumami. Jednak to, co miłe w odbiorze, zawsze musi być poprzedzone wytężoną pracą.
Bardzo ciężko pracujemy na to, co później pokazujemy i wymaga to wiele wysiłku od nas i czasu poświęconego na próbach. I szczerze mówiąc, z wielu rzeczy rezygnujemy, żeby być tutaj.
Układy czasami są trudne też i trzeba je zapamiętać.
I to jest zabawa dla nas, że możemy się rozerwać, ale też trenujemy, żeby być jak najlepszym.
Nagrody wręczano w kilku kategoriach wiekowych. Najmłodsi uczestnicy konkursu nie mieli 8 lat. Najstarsza grupa to osoby powyżej lat 15. Jak zawsze silną reprezentację docenioną przez jury wystawił Spółdzielczy Dom Kultury. Na co dzień działa tam kilka grup tanecznych skupiających ponad 100 osób. O fenomenie popularności tańca i trudach związanych z organizacją imprezy opowie reportaż, który wyemitujemy po wydarzeniach.
Przemoc w polskich szkołach to poważny problem. Młodzi ludzie swoje problemy i spory rozwiązują często poprzez agresję. Aby temu przeciwdziałać, w placówkach oświatowych przeprowadzane są akcje profilaktyczne dotyczące szeroko podjętego bezpieczeństwa. Jedno z takich nietypowych, dodajmy, zajęć miało miejsce w gimnazjum nr 2. Emila Okupska.
Według ostatnich badań przeprowadzonych przez Najwyższą Izbę Kontroli ofiarą agresji fizycznej padło 58% uczniów oraz 15% nauczycieli. Kontrole wykazały również, że wciąż najniebezpieczniej jest w polskich gimnazjach. Dlatego tak ważne jest, aby właśnie uczniowie na tym etapie nauczania potrafili rozwiązywać swoje problemy nie tylko siłą. Chcąc zadbać o bezpieczeństwo swoich wychowanków, w gimnazjum nr 2 w Zgierzu odbyły się specjalne zajęcia profilaktyczne.
Dzisiejsze seminarium jest częścią większego projektu nazwanego BAW, Born Against Violence, Urodzeni przeciwko przemocy, czyli uczymy młodych, starszych, firmy, instytucje, jak reagować w sytuacjach stresowych, jak reagować odpowiednio do sytuacji zagrożenia życia.
Niestandardowe seminarium w Zgierskim Gimnazjum poprowadził Jarosław Rogowski, który od 20 lat działa w zakresie samoobrony i bezpieczeństwa osobistego. Jednym z kluczowych punktów jego kariery był wyjazd do słynnego klasztoru Shaolin. Jest on również doświadczonym instruktorem systemu walki Krav Maga oraz współtwórcą Centralnego Ośrodka Szkoleniowego Global Krav Maga Academy.
Będę starał się też młodym ludziom być może wskazać jakiś drogowskaz i są na takim etapie, w którym muszą się zastanawiać, w którą stronę pójść, czy w dobrą, czy złą, czy lepiej brać narkotyki, czy nie i tak dalej. Więc to wszystko jest połączone. Staramy się stać po dobrej stronie mocy i kreować wizerunek takiego fajnego człowieka.
Podczas spotkania prowadzący tłumaczył uczniom m.in., że najlepszym wyjściem jest omijanie podejrzanych miejsc, a w przypadku, gdy już dojdzie do kontaktu z agresywną osobą, trzeba robić wszystko, aby nie dopuścić do bezpośredniej konfrontacji, ponieważ może skończyć się to utratą zdrowia, a nawet życia.
Bardziej jest to profilaktyka z naszej strony, jeżeli chodzi o szkołę. Mam nadzieję, że spotkanie z człowiekiem tak znanym w tych kręgach, jako eksperta do spraw bezpieczeństwa, pomoże nam, nauczycielom, szkole i oczywiście osobom, które są dla nas najważniejsze, czyli właśnie naszym uczniom, na to, żeby przewidzieć pewne zagrożenia i żeby do nich nie dopuścić.
Zazwyczaj zajęcia dotyczące bezpieczeństwa w polskich szkołach są prowadzone przez policjantów, którzy to nie zawsze są autorytetem, zwłaszcza dla młodzieży w wieku dojrzewania. Natomiast spotkanie z takim specjalistą na pewno na długo zapadnie w pamięci uczniów gimnazjum nr 2, a także pozwoli na zdobycie cennej wiedzy, tym bardziej, że jednym z ubiegłorocznych priorytetów ministra Edukacji Narodowej było wzmacnianie bezpieczeństwa w szkołach i placówkach oświatowych. Dzięki takim inicjatywom może być on spełniony.
10 minut. Tyle czasu według wyliczeń Narodowego Funduszu Zdrowia poświęca polski lekarz jednemu pacjentowi. Na postawienie diagnozy może wystarczy, ale by odpowiedzieć na pytania i wątpliwości pacjenta np. dotyczące pakietów onkologicznych czy dostępności świadczeń onkologicznych, to już zdecydowanie za mało. Kolejna edycja Akademii Zdrowia ma na celu dostarczenie pacjentom niezbędnych informacji.
Cykliczne wykłady i prelekcje dotyczące zagrożeń zdrowotnych, właściwego trybu życia czy badań profilaktycznych. W Zgierzu rusza kolejna edycja Akademii Zdrowia. Pomysł realizowania projektu informacyjno-edukacyjnego zapoczątkowała jedna z radnych Beata Świątczak oraz Komisja Zdrowia i Spraw Społecznych Rady Miasta Zgierza.
Najpierw zaczynaliśmy od szkoły cukrzycy, tak? I mieszkańcy naszego miasta mogli tutaj przychodzić na cykliczne spotkania dotyczące cukrzycy i wszystkich powikłań związanych z tą nieprzyjemną chorobą. Natomiast następnym naszym cyklem była Akademia Zdrowia, która też była kontynuowana.
W minioną sobotę w sali konferencyjnej Urzędu Miasta Zgierza odbyło się pierwsze spotkanie nowej edycji. Dzięki niemu mieszkańcy mogli zdobyć informacje odnośnie tego, jak leczyć się w 2015 roku, czyli m.in. czym są tzw. kolejki oczekujących, pakiety onkologiczne, ale także jak wyglądają zmiany w zakresie rejestracji do lekarzy specjalistów.
Akademie Zdrowia, no, myślę, że są związane też z tak zwanym srebrnym tsunami, czyli z tym, że naszych seniorów jest coraz więcej. Oni często się leczą, potrzebują bardzo specjalistycznego leczenia, ale również potrzebują informacji i pomocy w tym, w jaki sposób leczyć się i poruszać się po systemie opieki zdrowotnej, no, który nie jest w sposób najbardziej może łatwy i przejrzysty w Polsce zorganizowany. Dlatego są takie Akademie Zdrowia. Taka Akademia Zdrowia jest w Łodzi przy Urzędzie Miasta. Tutaj jestem już drugi raz gościem Akademii Zdrowia, ona bardzo prężnie działa.
W kolejnych miesiącach wykłady będą związane z takimi zagadnieniami jak okulistyka, stomatologia, choroby naczyń czy profilaktyka zdrowia psychicznego. W miarę potrzeb słuchaczy zajęcia będą uzupełniane o interesujące ich tematy.
Zależy nam bardzo, bo Akademia ma swoich stałych słuchaczy, ale oczywiście zależy nam, żeby tutaj na te wykłady przychodziły jeszcze inne, młodsze osoby, które jakby mogą się dowiedzieć tu o pewnych zagrożeniach zdrowotnych i przede wszystkim o profilaktyce. Tak? Akademia Zdrowia ma taką swoją stałą formułę, to jest trzecia albo ostatnia sobota każdego miesiąca i z przerwą wakacyjną w lipcu, sierpniu.
Kolejne spotkania będą prowadzone przez lekarzy specjalistów. Najważniejsze jednak, że takie inicjatywy odpowiadają na potrzeby mieszkańców naszego miasta.
Tamte spotkania, które były do tej pory, to były bardzo przydatne. Można było porozmawiać z lekarzami specjalistami na poszczególne choroby.
Szczególnie dla nas starszych ludzi to jak najbardziej pożądana. Jak najbardziej. Jestem bardzo zadowolona, że tu jestem.
Najbliższe marcowe spotkanie będzie związane z chorobami oczu. O tym, że profilaktyka ma olbrzymie znaczenie dla naszego zdrowia, mówi się od lat. Wciąż jednak żyjemy krócej niż obywatele Europy Zachodniej. Według ekspertów państwo musi podjąć trud edukacji prozdrowotnej naszego społeczeństwa. Takie inicjatywy jak Akademia Zdrowia chociaż w pewnym stopniu przyczyniają się do zwiększenia świadomości i właśnie edukacji pacjentów.
Historia zapasów to już nawet nie setki, a tysiące lat. Pierwsze zawody rozgrywano podczas igrzysk w starożytnej Grecji. Zapasy do dziś cieszą się dużą popularnością. Najlepszym przykładem był turniej zorganizowany w Zgierzu w ostatnią sobotę. Na otwarte Mistrzostwa Województwa Łódzkiego przyjechało ponad 160 młodych zawodników. Imprezie przyglądał się Kuba Niedziela.
Działacze i zawodnicy Zgierskiego Towarzystwa Atletycznego myślami wybiegają już w przyszłość. W ostatni weekend kwietnia przy ulicy Wschodniej odbędą się Mistrzostwa Polski w stylu wolnym i klasycznym. Tymczasem w ostatnią sobotę na zgierskich matach rywalizowali zawodnicy, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z zapasami.
Dzisiejsza impreza ma nieco inny charakter. Tutaj są dzieci, małe dzieci, kadeci, juniorzy. Są to zawody, które cyklicznie się odbywają. Cieszymy się, że dzisiaj jest taka duża liczba zawodników.
Na otwarte Mistrzostwa Województwa Łódzkiego w stylu wolnym przyjechało 166 zawodników z 16 klubów, m.in. z Gniezna, Warszawy czy Mysłowic. Mimo że zapasy nie są sportem szczególnie promowanym w mediach, przynajmniej tych ogólnopolskich, wciąż pojawiają się nowe rzesze miłośników tego klasycznego sportu.
Najstarsza dyscyplina w świecie. Także za czasów rzymskich te zapasy istniały. Sądzę, że istnieć będą do końca świata i jeszcze dzień dłużej.
Nic nie miałby przeciwko temu Zgierz. W naszym mieście zapasy są sztandarowym sportem przynoszącym najwięcej tytułów mistrzowskich. W sobotnich zawodach wystartowało 27 zapaśników reprezentujących Zgierskie Towarzystwo Atletyczne.
Mój tata, jak już był mały, to ćwiczył zapasy i zachęcał mnie cały czas na zapasy, na zapasy, a ja na nic więcej nie chciałem chodzić, tylko na zapasy.
W zapasach można się nauczyć wiele rzeczy i można się obronić, jak się idzie gdzieś, a w piłce nożnej nie da się obronić.
9 młodych zapaśników ze Zgierza, 8 chłopców i jedna dziewczyna zostało mistrzami województwa w swoich kategoriach wagowych. Dzięki temu ZTA zwyciężyło w generalnej klasyfikacji klubowej. Nawet ci, którzy nie trafili na najwyższe podium, podchodzą do sportu bez kompleksów.
No wszystko łatwe jest na przykład.
Sukcesy młodych zawodników są możliwe dzięki systematycznej pracy na macie. Aby utrzymać tak wysoki poziom, potrzebne jest jednak wsparcie z zewnątrz.
Tutaj z tego miejsca chciałbym zachęcić wszystkie osoby, które mogą przeznaczyć czy kwotę pieniędzy, czy w jakiejś formie sprzętu, czy dożywiania, żeby się zgłaszały i pomagały naszemu klubowi.
W oczekiwaniu na Mistrzostwa Polski, które już za 2 miesiące odbędą się w Zgierzu, nasuwa się refleksja, że część z występujących na Mosirze zawodników będzie w przyszłości walczyć o te najwyższe trofea, może także poza granicami kraju.
Już za chwilę w imieniu Kuby Niedzieli zapraszam na relację z ósmej edycji spotkań tanecznych Drgania Przestrzeni. Zachęcam także do oglądania naszych programów poprzez naszą stronę internetową oraz w serwisie YouTube, które są dostępne już następnego dnia po emisji w sieci kablowej. Ja dziękuję już dziś za uwagę. W środę spotka się z Państwem Cezary Adamski. Do zobaczenia.
Przyczyn katastrof lotniczych może być wiele. Ale która wersja jest prawdziwa?
There were a number of people for whom General Sikorski at that time was, if you like, irritant.
Dla wielu osób w tamtym czasie generał Sikorski był niewygodny.
Więcej jest spekulacji niż dowodów. Czy to dochodzenie w końcu odkryje prawdę?
Was this crash an unfortunate accident or was it an assassination?
Nieszczęśliwy wypadek czy zamach?
Inspekcja katastrof lotniczych II wojny światowej w poniedziałek o 21:00 na Polsat Viasat History.